Fentanyl jest jednym z najbezpieczniejszych leków, jakie mamy. Jest szybki, skuteczny, znamy jego działanie, znamy jego przeciwwskaza- przeciwwskazania, znamy wszystkie możliwe działania niepożądane fentanylu. W medycynie ratunkowej często jest w ogóle lekiem z wyboru, ponieważ on błyskawicznie zaczyna działać.
To jest lek, który podajemy kiedy i komu najczęściej?
To, są, to, to jest lek, który bardzo często podajemy, czy podajemy pacjentom w, z silnym, ekstremalnie silnym bólem do tego, żeby tu i teraz znieść, te, znieść to cierpienie.
Okej, czyli lek przeciwbólowy.
Nie? Tak, tak, tak. I, jakby, i to są jedne fakty. Drugimi faktami jest to, że gdzieś na świecie, w kraju z wysokimi cłami, e, mają ogromny problem z opioidami, z tym, e, w tym z fentanylem. Nie? E, wywołany przez duże firmy farmaceutyczne, ale teraz jakby podtrzymywany przez kartele, e, jakby to i jakby no i samo państwo, no bo to straszny kraj. Pojawia się w Polsce problem z fentanylem, gmina Żuromin i tak dalej. I to, i to jest trzeci fakt. I nagle różni dziwni ludzie wychodzą i mówią, coś trzeba z tym zrobić, tylko zamiast zacząć zrobić coś tym dobrze, to jadą po najniższej linii oporu. Teraz my się będziemy... To teraz na przykład, jakbyś chciał receptę na fentanyl, to lekarz cię musi zbadać osobiście. Czyjaś babcia leży w, leży w łóżku, umiera na nowotwór,
Czyli to będzie osoba, której lekarz nie zbada osobiście.
zbada, ale niech, niech będzie, że leki skończyły się w sobotę wieczorem. Zmieniły się przepisy i znajdź teraz lekarza, który przyjedzie i wystawi receptę na, na lek. Lek zaraz przestaje, albo już przestaje działać. Pojawia się ból, ogromne cierpienie. No miało być lepiej, a jest gorzej.